De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej 3 zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Witam wszystkich serdecznie na siódmym Wieczorze Kobiet w Oleszycach. Bardzo cieszę się, że zgromadziłyśmy się tak licznie i że, drogie panie, podarowałyście sobie ten jeden wyjątkowy wieczór w roku. Zaczniemy od występu zastępcy burmistrza, pana Roberta Brudniaka. Zapraszam na scenę.
Witam panie bardzo ciepło. Mam wielki stres, dlatego że mam występować i teraz nie wiem, czy mam tańczyć, czy mam śpiewać. Myślę, że tak tradycyjnie bardzo ciepło powitam wszystkie panie w wyjątkowym dniu albo w przededniu wyjątkowego święta, Święta Kobiet. Święto Kobiet jest tak naprawdę bardzo wyjątkowe z tego względu, że dotyczy ponad 50% naszej populacji. Drogie, kochane panie, jesteście tak naprawdę wielkim szczęściem, które otrzymaliśmy my, mężczyźni, i jesteście wielkim darem dla nas. Jesteście podporą naszego społeczeństwa i tak naprawdę chciałem wam serdecznie podziękować za każdy dzień, którym tak naprawdę ubogacacie życie, nasze życie, życie naszych rodzin, ogniska domowego i tym podobnie. Cóż mogę powiedzieć? Dzisiejszy dzień można nazwać pierwszym dniem wiosny, który tak naprawdę po tej wyjątkowo ciepłej zimie przychodzi i chciałem życzyć wszystkiego najlepszego. Życzę Państwu, życzę Paniom, aby każdy dzień był słoneczny. Życzę Paniom, aby każdy dzień był dla Pań jak najbardziej pogodny, radosny, abyście się otaczały dobrem i pięknem. Niech każdy dzień będzie wspaniały i jeżeli chodzi o życzenia, to ciepła, pogody ducha, radości i aby słowo dziękuję nie padało tylko dzisiaj, ale w każdym dniu. Od najbliższych, od wszystkich naokoło. Serdecznie dziękuję i dzisiejszy dzień, dzisiejszy Wieczór Kobiet otwieram i uważam za otwarty.
W imieniu wszystkich zgromadzonych pań serdecznie dziękuję za te życzenia. Zaczynamy nasz panel wykładowy, a jako pierwsza wystąpi przed Państwem pani Kinga Wojtas-Bończyk, doradca chustowy. Gorące brawa.
Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych. Chciałam w pierwszej kolejności podziękować Ani z Miejskiego Gminnego Ośrodka Kultury w Oleszycach za to, że mogłam tutaj do Państwa przyjechać. Zacznę od tego, jak to się wszystko zaczęło u mnie i jeżeli chodzi o chustonoszenie, kiedy to wszystko się zaczęło. Czyli jak urodziła się moja pierwsza córeczka, zaczęło nam brakować rąk z mężem. Nie była dzieckiem łatwym, do czego <laughs> przyczyniło się to, że zaczęłam interesować się noszeniem. Chusta pozwoliła mi i mojemu mężowi, by wpłynąć na jej rozwój emocjonalny i bycie blisko z nią naprawdę w taki sposób, który przysparzał nam samego takiego szczęścia i dawaliśmy jej to, czego potrzebowała, czyli tej bliskości, bycia z nią w tych momentach. I wtedy zaczęła się cała historia, czyli zaczęło się to w mojej głowie dziać, że zaczęłam spotykać coraz więcej rodziców i widziałam ich zainteresowanie tym, żeby móc im pomóc. Więc wpadłam na pomysł, że zacznę może i pomyślę o tym, żeby zrobić kurs takiego doradztwa, by móc nauczać innych rodziców tego, co w chustonoszeniu jest najważniejsze, czyli tej pozycji zdrowej i bezpiecznej, która wpływa na rodzica, na dziecko i na jego zdrowy rozwój. Doradcą jestem już od 3 lat. Uczę u rodziców, czyli po prostu proponuję doradztwo indywidualne, robię również warsztaty, a także od 2 lat prowadzę i organizuję zajęcia z dziećmi w chustach, czyli w nich tańczymy. Co mogę tu Państwu powiedzieć? Na czym to wszystko polega, jeżeli chodzi o chusty? Co nam mogą dać, co mogą jak gdyby wesprzeć w rozwoju dziecka? Przede wszystkim zaznaczę, że dzieci można nosić już od pierwszych dni, czyli nie ma to znaczenia, że dziecko urodziło się i to są pierwsze jego dni, czy też jest wcześniakiem. Nosić można już od pierwszego dnia, jeżeli tylko się ma na to siły i czuje się potrzebę. Co to znaczy potrzebę? Dzieci nie zawsze ten pierwszy etap, tak zwany czwarty etap po urodzeniu, czyli jak gdyby jeżeli chodzi o ich rozwój, bardzo chcą być blisko z rodzicami. Co to znaczy? To znaczy, że chcą, żeby rodzice tulili, nosili, czasami niektórzy mówią bujali. To wszystko może nam dać chusta, czyli poprzez otulenie, czyli zawiązanie chusty razem z maluszkiem, dajemy naszemu dziecku to, czego najbardziej potrzebuje, czyli bliskości, bicia serca rodzica, otulenia, czyli tak jakbyśmy wracali do jego pozycji embrionalnej. Poprzez chustę podtrzymujemy pozycję, a co dzięki temu otrzymujemy? Wolne ręce. Rodzic może zrobić coś W domu, może zrobić sobie herbatę, może powiesić pranie i może wyjść na spacer. Jest to wspaniałe tak zwane urządzenie, które może wspomóc rodzicielstwo. Bardzo super może wpłynąć wówczas, gdy dzieci mają kolki, kiedy potrzebują tej bliskości. Pokażę Państwu na tym, jak mogę, bez jeszcze chusty, jak to wygląda, jeżeli chodzi o same podtrzymywanie dziecka. Opowiem zaraz o pozycji. Ale czemu te kolki? Czemu tak często o tym słyszymy? O przede wszystkim jakichś chorobach typu właśnie, a dzieci lubią być właśnie w górze, noszone, gdy mają kolki, gdy mają refluks. Co nam ta chusta może dać? Przede wszystkim, jeżeli zawiążemy dziecko do chusty, mamy wolne ręce, nasz kręgosłup się odciąża, dziecko jest blisko rodzica. I teraz tak, rodzica, podkreślam, może nosić mama, może nosić tata, nawet jeżeli potrzebują i chcą to zrobić dziadkowie, też mogą wspomóc i nosić w chuście. Proszę Państwa, to tyle. Naprawdę nie trwa to długo. To kwestia wprawy. Wyciągnięcie z chusty jest równie magiczne jak tam włożenie dziecka. Dziękuję za uwagę.
A teraz zapraszam na scenę panią Izabelę Andruszewską ze sklepu Kocimiętka, która opowie o ziołach dla kobiet. Gorące brawa.
Dobry wieczór wszystkim. Bardzo serdecznie oczywiście dziękuję za zaproszenie. Nie spodziewałam się tylu osób, <laughs> trochę stremowana, przyznaję. Drogie panie, dzisiaj ze względu na święto i jego charakter zdecydowałam, że opowiem wam trochę o tym, czym się na co dzień zajmuję, przede wszystkim ziołami, fitoterapią, czyli leczeniem tym ziołami, a także różnymi substancjami pochodzenia naturalnego, które mają wpływ na nasze zdrowie. Prowadzę w Lubaczowie sklep zielarsko-medyczny, także jeżeli ktoś z Państwa będzie miał ochotę, to zapraszam na głębsze poznanie tematu. Tak jak już wspominała pani Ania, opowiem Państwu dzisiaj o ziołach dla kobiet. O czym jeszcze chciałam powiedzieć, takim bardzo, bardzo ważnym. Proszę Państwa, stosowanie ziół to nie jest tylko stosowanie ziół. Ziołami leczymy tak jak lekami. I bardzo zawsze uczulam na to, żeby podchodzić do nich z szacunkiem, ostrożnością i rozsądkiem. Żyjemy w takich czasach, kiedy spożywamy bardzo dużo leków farmaceutycznych i często substancje zawarte w ziołach są bardzo do nich podobne lub z nimi konkurują, więc tym bardziej uczulam. I to, co dzisiaj powiem, tak naprawdę to ma charakter taki informacyjny, a każda terapia, fitoterapia powinna być dobierana indywidualnie, bo to ma kluczowe znaczenie, ile nas tu jest, każdy jest inny i każdy potrzebuje troszeczkę innego podejścia.
Życzę Wam tutaj wszystkim, życzę dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Ja zapraszam panią Martę Bielec, która opowie o tym, jak zakochała się w refleksologii. Gorące brawa.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marta Bielec. Przyjechałam do Was z Narola. Jesteśmy tutaj po prawej stronie z moją koleżanką Haliną. Dzisiaj chciałabym ja Wam pokazać i powiedzieć, dlaczego zakochałam się w refleksologii, co to jest refleksologia. Pokazujemy pokrótce na małych, krótkich zabiegach, na stopach, na dłoniach. Na co dzień prowadzę zajęcia z aquafitnessu oraz nauki pływania w Tomaszowie Lubelskim. Tam pracuję. Refleksologia jest czymś dodatkowym, coś, co kiedyś mi pomogło 10 lat temu. Miałam duży problem z nadgarstkiem i na moje zajęcia z aquafitnessu przyszła pani. Koleżanka przyprowadziła koleżankę i tak to się zaczęło, że ta pani mi po prostu pomogła, pracując na moim stawie skokowym, a tak naprawdę pracowała na moim bolącym prawym nadgarstku. Tak zainteresowałam się tym, co mi wykonała, a tak naprawdę uwolniła mi ból nadgarstka i po godzinie, a męczyłam się 3 miesiące z nadgarstkiem, po godzinie ten ból po prostu zniknął i do dnia dzisiejszego no, się nie pojawił. Tak się zafascynowałam tą dziedziną, którą ona zaprezentowała, że dzisiaj sama jestem refleksologiem. Koleżanka tutaj, która ze mną przyjechała również i zarażamy tą refleksologią inne osoby. Ja zaraziłam Halinę, pomagając jej kiedyś i tej metody może się każdy z Was tutaj nauczyć. To nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnie trudnego. Wystarczy, że tak powiem, albo wejść na Polski Instytut Refleksologii i troszkę poczytać o tym, czym jest refleksologia, o czym oczywiście ja za chwilę Wam jeszcze opowiem. I zgłębić tajniki, że tak, zgłębić tajniki tej pracy. Zabieg, który mi wykonała pani, która przyszła do mnie na zajęcia, był tak jakby namiastką zabiegu refleksologii. Było takie szybkie uwolnienie od bólu. Osobą, która mi pomogła, była Wanda Budzanowska-Bratko. Jest to osoba, która założyła Polski Instytut Refleksologii. Jest dyplomowanym refleksologiem Międzynarodowego Instytutu Refleksologii w Stanach. Na co dzień szkolimy się razem z Haliną u niej. Cały czas się ogólnie szkolimy. To, że jesteśmy już refleksologami, to jest, że tak powiem, namiastka naszej, no, taki początek naszej drogi do dalszej pracy polegają. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę udanej zabawy. Do widzenia.
Myślę, że co roku obiecujemy Wam tą wisienkę na torcie i kolejny występ będzie właśnie tą wisienką na torcie.
Zapraszamy na scenę artystkę, której nikomu przedstawiać nie trzeba, artystkę kabaretową, aktorkę. Także powitajmy ją gorącymi brawami, pani Katarzyna Pakosińska.
Dobry wieczór, dzień dobry. Nazywam się, rzeczywiście wszystko się zgadza, Katarzyna Pakosińska, bardzo mi miło, dotarłam. Pseudonim Pakosa, żebyśmy od razu lody przełamali. O, mamy też panów niektórych, też witam serdecznie. Będą dzisiaj jak rodzynki, będę starała się o panów również dzisiaj zadbać. Proszę Państwa, no i żeby też jeszcze tak te pierwsze lody przełamać, no to znaki szczególne jakie? No śmiech, oczywiście śmiech. Śmiech, śmiech, śmiech. No i powiem Państwu, że 25 lat pracy na scenie i taka szufladka tego śmiechu. Kiedyś mi to nawet przeszkadzało, bo wydawało mi się, że nie mogę innych rzeczy robić, ale teraz po latach doszłam do wniosku, że tak naprawdę w moim zawodzie bardzo ważne jest, żeby się czymś wyróżniać, prawda? Żeby być rozpoznawalnym, żeby dorobić się twarzy, zanim straci się pamięć, prawda? Jedna pani tuż, tuż po występie przychodzi do mnie do garderoby i mówi tak: Pani Katarzyno, ta sukienka bardzo piękna, bardzo piękna. Jak tak pani stała tyłem, to ja myślałam, że w Domu Kultury jeszcze choinki nie rozebrali. Także to jest tak a propos właśnie, bardzo piękna sukienka, więc ja już mam pewien dystans. <laughs> Ja już mam pewien dystans. Proszę Państwa, a jeszcze a propos tego śmiechu, o którym zaczęłam mówić, to powiem, że bardzo często jestem zaczepiana na ulicy z prośbą, żebym się zaśmiała. Nigdy nie odmawiam. <laughs> Też tak sobie myślę, że przecież znacznie gorzej byłoby, gdyby reagowano na mnie na przykład tak jak o teraz panie, o, Pakosińska, czy mogłaby się pani rozpłakać? Proszę, proszę, bo jak panią widzę, to mi się płakać chce, prawda? Także na szczęście śmiech, uśmiech jestem z moim znakiem rozpoznawczym i właśnie tak zostałam zaszufladkowana i można powiedzieć od lat ten stereotyp działa. I rzeczywiście tym śmiechem, proszę Państwa, od tego ćwierć wieku to już się interesuję i doszłam do wniosku, i nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale ostatnio bardzo chętnie śmiejemy się z mniejszości, prawda? Z Januszy, z Grażynek są dzisiaj może na sali? To będziemy serdecznie pozdrawiać. No właśnie, z Januszy, z Grażynek, łysych, grubych, chudych, rudych blondynek teściowych, bo daje nam to poczucie wyższości, nie? A jeszcze często na to nakładają się dowcipy o charakterze seksistowskim, jak na przykład pierwszy z brzegu znowu muszę, bo się uduszę. Czy wiecie, dlaczego pan młody przenosi pannę młodą przez próg? Bo sprzęt AGD sam nie chodzi. No dziewczyny, dla mnie to jest żenujące. To jest żenujące. Albo dlaczego kobieta musi cały dzień prać, prasować, sprzątać, gotować? Bo w nocy śpi i jej się zaległości robią. No dla mnie to czysta prowokacja. I to faceci tu przy wejściu też oczywiście takie historie opowiadają. Proszę Państwa, jako osoba za przeproszeniem publiczna bardzo często otrzymuję rozmaite telefony i powiem, że czasami to nawet ich się obawiam, więc jak czasami mi się wyświetla numer nieznany, to się boję, nie odbieram. Ale parę dni temu w przypływie dobrego humoru odebrałam telefon i słyszę coś takiego. Halo? Pani Pakosińska? Proszę pani, dzwonimy do pani z gazety Nowiny z naszej gminy i właśnie przeprowadzamy taką sondę, z czego śmieją się Polacy. Ja mówię, o, z czego śmieją się Polacy? Widzi pani, podejrzewam, że najczęściej to z wersalki przed telewizorem.
<laughs> Tak? A pani? A, widzi pani, a ze mną to jest dosyć skomplikowana historia, bo ja bardzo lubię czarny humor. Czarny humor? Pani? Taka śmieszka? <laughs> A dlaczego? Dlaczego? Bo czarne wyszczupla. Chociaż jak mówiła Nałkowska, są granice, prawda? Zresztą tak jak tutaj razem siedzimy, to wam powiem, że mi to nie grozi, bo ja to chudnę w oczach, pod warunkiem, że je zamknę. Słuchajcie, dzisiaj tak naprawdę zaczęłam od czarnego humoru, no bo ten humor czarny bardzo, bardzo, bardzo lubię. Nie wiem, czy są tutaj również miłośniczki na sali czarnego humoru. Ja naprawdę pasjami uwielbiam. W ogóle czarny humor ma bardzo długą historię. A ostatnio moja koleżanka od zębów, Elżbieta Zającówna, kojarzycie? No ba. No więc Ela opowiedziała mi pewną historię, jak jechała spóźniona na pogrzeb. Bardzo jej zależało, żeby dotrzeć, ale deszcz lał, za bardzo nie mogła samochodem przyspieszyć. Ale leci, dociska ten gaz, zasuwa, zasuwa. Przyjechała, uroczystość już się rozpoczęła, więc ona byle jak zaparkowała samochód, otworzyła bagażnik, bo deszcz lał jak z cebra. Otworzyła bagażnik, wzięła parasolkę, zamknęła bagażnik, biegnie wśród ten tłum żałobników i tak zauważa, że wszyscy się na nią gapią. Ale normalnie tak się gapią, prawda, jakby tego nieboszczyka nie mieli. No ale też osoba publiczna przyzwyczajona, potem zadowolona, że w końcu udało jej się być, wraca do samochodu, otwiera bagażnik, wkłada parasolkę, ale tak patrzy na tej parasolce, taki wielki czerwony napis. Trzeci Festiwal Dobrego Humoru. Powiem wam, że też tam byłam. Tylko oczywiście nie na tej uroczystości pogrzebowej, ale na festiwalu i chciałabym się pochwalić, że nawet jakąś nagrodę tam dostałam, a mówię o tym dlatego, że myślę, że jak wszystkie tutaj siedzimy, wiemy, że jak człowiek sam się nie pochwali, to nikt go nie pochwali, prawda? Jaka głęboka myśl? Ja się teraz pokompromituję wokalnie, bo jak mawiał nieodżałowany Zbyszek Wodecki, lepiej się 3 minuty wstydzić, niż 3 miesiące ćwiczyć. Pomóżcie. A tu ruszamy w prosektorium. I to jest takie coś la, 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 nie jest skomplikowane, nie? La, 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 ale najważniejsze, aby radośnie było. Już. W prosektorium najprzyjemniej jest nad ranem, gdy szarzeje za oknami pierwszy świt. W oświetleniu tym korzystnie wyglądają starsze panie, a i panom nie brakuje wtedy nic. Oczywiście, kiedy całkiem się rozjaśni, pewne braki wyjdą na jaw tu i tam, lecz na razie, póki wszystko widać jeszcze niewyraźnie, triumfuje dumne piękno ludzkich ciał. I la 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 la, można się ruszać, la la la, oczywiście, aby radośnie, dzieci tańczą, proszę, la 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 la. W prosektorium najweselej jest nad ranem, Później także tam wesoło, ale mniej. Szczery uśmiech opromienia tak poważne kiedyś twarze, a niektórzy szczerze szczerzą ząbki swe. Tylko jeden, ten co leży pierwszy z brzegu, nie uśmiecha się, bo głowy nie ma już, lecz udziela mu się nastrój wytwarzany przez kolegów. W martwym ciele ciągle mieszka zdrowy duch. I la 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 la, leciutko la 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 la, super, la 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 la. Super, super. Słuchajcie, no to może w takim razie, żeby tak jeszcze jakoś taką ładną klamrę, to może taką klamrę muzyczną. Ja nie chcę zachowywać się jak Mieczysław Fogg. Pamiętacie Mieczysława Fogga? Myślę, że to prawda, że to pokolenie jest, które pamięta. Podobno pan Mieczysław Fogg, kiedy kończył swój taki podstawowy występ, miał zawsze przygotowane bisy. To kiedy jakby publiczność tych bisów się nie domagała, to on robił coś takiego, kiedy się kłaniał. Bis. Bis. Także, żeby do takiej sytuacji nie doprowadzać, to ja może tak od razu muzycznie. Myślę, że piosenka, która za chwilę, będą to witaminy, to myślę, że chociaż melodycznie to znacie, kojarzycie, bo przed laty śpiewał tę piosenkę Andrzej Rosiewicz. Śpiewał ją właśnie, jakie to polskie dziewczyny są świetne, w ogóle jak witaminy, prawda? A mi się udało napisać tekst, który jest żeńską, kobiecą odpowiedzią na tę męską piosenkę. Zaryzykuję, ponieważ panów jest niewielu, a my się przynajmniej trochę pośmiejemy, nie? Zatem to specjalnie dzisiaj z okazji Dnia Kobiet, haha, witaminy, wersja żeńska. <laughs> Narzeczonych miałam tylu, co na głowie włosów. Kubek w kubek, każdy głupek, chociaż na swój sposób. Jeden miał markowe dresy, drugi garnitury, lecz na mydle i szamponie znał się mało który. Co z tego, że dziewczyny mają w bród witaminy, gdy polski chłopak, przykro mi, gdy trzeba nie spać, to on śpi. I chyba w całym świecie gorszego nie znajdziecie. Aktywny by się przydał Włoch, nie żaden polski śpioch. Także rzeczywiście trzeba bardzo uważać. Także tego wam życzę. Uważamy na słowa, bawimy się, idziemy według swojej intuicji, marzeń, radości, stawiamy granice i razem. Do zobaczenia. Katarzyna Pakosińska. Dziękuję bardzo.
Pani Katarzyna Pakosińska, jeszcze raz gorące brawa.
Proszę, bo nie dałam. Właśnie. Ja się tak umówiłam. Tutaj, tutaj.
Maszyna losująca. Zaczniemy od kalendarzy ufundowanych przez portal Naturalna Bogini. Mamy 4 takie kalendarze, numer 40. Jest pani, gratulacje. Drugi kalendarz trafi do numeru 46. Jest numer 46? Czy numer 40? Jest pani. <laughs> Proszę. Przyda się na pewno kalendarz. Numer 109. Dobra. I czwarty kalendarz numer 106. Jest pani. Gratulacje. Teraz kosmetyki ufundowane przez firmę Delia Cosmetics. I tak, numer 113. Kto ma numer 113? Jest, gratulacje. Numer 120.
Pani Gosia ma numer 120. Dobrze. Numer 115. Jakieś wysokie numery dzisiaj mi się losują. Jest numer 115, tam pani. Numer 230. Kto ma numer 230? Jest pani. Kolejna nagroda, numer 110.